Kolejne szokujące zmiany w życiu Kaczorowskiej. Właśnie zdobyła się na wielką szczerość. Agnieszka Kaczorowska ujawniła swoje nowe plany. Mało kto o tym wiedział. Nowy spektakl. W polskim show-biznesie trudno o ciszę, gdy w grę wchodzi tak rozpoznawalne nazwisko jak Agnieszka Kaczorowska. Aktorka i tancerka, od lat obecna na ekranie i w mediach społecznościowych, znów znalazła się w centrum zainteresowania. Tym razem powodem nie jest jednak kolejny projekt telewizyjny, lecz przedsięwzięcie teatralne. Kaczorowska połączyła siły z aktorem Marcinem Rogacewiczem, z którym przygotowuje spektakl o tajemniczym tytule 7. Choć szczegóły przedstawienia dopiero powoli wychodzą na jaw, samo ogłoszenie projektu wystarczyło, by wywołać falę komentarzy. W sieci rozgorzała ożywiona dyskusja. Część internautów z entuzjazmem przyjęła nowinę, chwaląc duet za artystyczną odwagę, inni natomiast nie szczędzili krytyki, sugerując, że to jedynie próba przyciągnięcia uwagi. Jak zwykle w świecie show biznesu, zanim jeszcze widzowie zobaczą pierwszy spektakl, emocje sięgają zenitu, a temat żyje własnym życiem w internecie. Kaczorowska i Rogacewicz postanowili nie czekać, aż komentarze przybiorą własny kierunek. Już 9 listopada pojawili się w Pytaniu na śniadanie, by osobiście opowiedzieć o swoim projekcie. Jak ujawnili, 7 ma być historią o miłości, namiętności i ludzkich emocjach, o tym, co porusza i przyciąga widzów nie tylko w teatrze, ale i w świecie mediów. Kaczorowska i Rogacewicz o spektaklu. Podczas rozmowy z prowadzącymi programu Agnieszka Kaczorowska w sposób płynny i naturalny skierowała uwagę na temat wolności, zarówno tej artystycznej, jak i emocjonalnej. Mówiła o niej z perspektywy tancerki, dla której taniec jest nie tylko formą ekspresji, lecz także językiem uczuć. Wolność, jak podkreśliła, stanowi dla niej podstawę twórczości i życia, ale ma też wymiar osobisty, oznacza niezależność od ocen, presji i oczekiwań, które nieustannie towarzyszą jej w przestrzeni publicznej. Mam swoją formę wolności. Poprzez taniec możemy opowiadać o wszystkim. Poprzez taniec możesz opowiedzieć bez słów dużo głębiej o tematach, na których słów często braknie. Ta wolność w relacji, ale też wolność jako taka siła do życia, wolność, która daje ci możliwość bycia sobą w różnych przestrzeniach.
Myślę sobie, że wiele osób troszeczkę zero-jedynkowo traktuje słowo wolność. Jak jesteś w związku, to znaczy, że nie jesteś wolny, a jak nie jesteś w związku, to znaczy, że jesteś wolny. To jest bardzo płaskie dla mnie, wyznała. Jej refleksyjna wypowiedź znalazła kontrapunkt w postawie Marcina Rogacewicza, który zachował charakterystyczny dla siebie spokój i rzeczowość. Gdy prowadzący poruszyli temat codziennych obowiązków w związku, pytanie obowiązkowe w tego typu formatach, aktor odpowiedział krótko, lecz celnie. U nas nie ma sztywnych zasad. Wszystko zależy od sytuacji i tego, kto ma w danej chwili więcej przestrzeni, stwierdził.